Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 15 września 2025 roku. Dzień dobry. To jest niesamowite i prawdopodobne, że kiedy prosimy Państwa o łapki w górę, zazwyczaj się to nie dzieje. Jednak teraz pod filmem Rozmowa z wulkanem pojawiły się dwie łapki w górę, więc tak jak obiecaliśmy, równo tydzień po pierwszej części zapraszamy na część drugą rozmowy z wulkanem. Ponownie przywitajmy się z naszym wulkanem stożkowym czynnym, z którym rozmawiamy. Dzień dobry, panie, pani wulkanie. Dzień dobry, proszę Państwa. Witam ponownie na antenie Telewizji Kniaziowskiej. Także, panie, pani wulkanie, zaczynamy od tematów, na których ostatnio skończyliśmy, a więc na stopach wulkanicznych. Tak jak pani wulkan powiedziała, jest pani zadowolona z tego, że ludzie odbierają pani pumeks, który pani potrzebuje do stóp wulkanowych. I właśnie jak wyglądają te stopy wulkanów? No normalnie, stopa jak stopa. Tak jak stopa wygląda, tak i jak stopa jest. Jak no sobie pan wyobraża stopę, jak sobie najdrożsi telewidzowie wyobrażają stopę. Tak właśnie one zwyczajnie, normalnie, nie jakoś inaczej po prostu wyglądają. No ale są różne stopy, no bo są ludzkie stopy, królicze stopy, psie stopy i tak dalej. I tak dalej. Można byłoby tych przykładów mnożyć do końca świata jeden dzień dłużej. Nie, stopy są tylko jedne. To jest jedna z nielicznych rzeczy, która jako EduWulkan się wyedukowałem i no są to właśnie te stopy, że zwierzęta mają łapy, króliki mają łapy, a właśnie to ludzie mają stopy. I takie same mają wulkany, identyczne. Dokładny opis: jest pięta, jest płaskostopie, są palce, paliczki, no i no tak wyglądają wulkaniczne stopy. To jeśli tak dzielimy stopy, to niech pan, pani wulkan przynajmniej powie, jak te stopy, z czego są one zbudowane, bo na pewno nie z mięsa. Nasze wulkaniczne stopy są wybudowane z pumeksu i są one naprawdę jedną z najwspanialszych rzeczy, jakie wulkany posiadają same w sobie, mimo iż te stopy są takie niedostępne. Chwila, moment wolniej. Drogi panie i panie wulkanie, jak to się stało, że wulkany domagają się pumeksu w 100% dla siebie, dla swoich stóp wulkanicznych, jeżeli ich stopy same sobie są już pumeksem? Jak to się dzieje i po co ten pumeks jest potrzebny?
Bo dla wulkanów stopy są super, więc jak mamy te pumeksowe stopy, dołożymy do nich jeszcze pumeksowe, no to to się wchłonie, zmieni się w jeden wielki pumeksową stopę, jeszcze większą. No i to jest takie jakby piękne po prostu, taki kanon piękna wulkanów. No i właśnie tutaj dochodzimy do głównej sprawy, ponieważ my tutaj cały czas o tych stopach, jakie one piękne i fantastyczne, aczkolwiek gdzie się znajdują te stopy i gdzie możemy je podziwiać? Nigdzie ich nie można podziwiać. No to po co w ogóle wulkanom te stopy, jeżeli ich nawet nie pokazują, nie da się ich zobaczyć? Nie wiem, ale się dowiem, wyedukuję się w tej kwestii, spytam się i się dowiem, ale jeszcze nie teraz. Także proszę Państwa, kończąc ten interesujący wywiad, to informujemy Państwa, iż dwie łapki w górę równa się część trzecia i liczymy, że do tego czasu Edu Wulkan dowie się coś więcej o sensie swoich własnych stóp. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk i jego nieśmiertelne wybitne osiągnięcia. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk wyzwolił państwo toruńskie w październiku 2023 roku. W październiku 2023 roku państwo toruńskie było jeszcze krajem wolnym, niezależnym i demokratycznym. Jednakże od sierpnia tego samego roku było w stanie wojny z debaseniarystyczną dyktaturą Bydgoszczy, która zaatakowała Toruń. Toruń przegrywał tę wojnę, dlatego właśnie w październiku 2023 roku szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk wraz z armią kniaziowską wkroczyli na terytorium Torunia, aby ochronić te tereny przed rozlaniem się na te tereny ideologii baseniarystycznej. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk jak zawsze doszedł do swojego celu i zatriumfował po raz kolejny. Niestety, w maju 2024 roku streamerki basenowe opanowały terytorium państwa toruńskiego, tworząc tam swój kraj marionetkowy, który istnieje do dzisiaj, jednakże chyli się ku upadkowi przez powstanie antybaseniarystyczne, które na tym terenie trwa. Należy jednak pamiętać o wielkich czynach szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Baseniarystyczna dyktatura Bydgoszczy sprzeciwiła się pokojowej nocie pretensyjnej wysłanej w dniu wczorajszym przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych naszego kraju.
Antykrólicze oświadczenie brzmi: Państwo bydgoskie nie będzie prowadziło swojej polityki wewnętrznej i zewnętrznej pod rozkaz Wielkiego Księstwa Królików, które nie ma prawa ingerować w jakikolwiek sposób w niewielki konflikt w Toruniu, bowiem to wewnętrzna sprawa Torunia i Bydgoszczy. Zaczynając od tego, że Wielkie Księstwo, rozkazując zaprzestanie walk i udziału w konflikcie państwa bydgoskiego, działa tylko na swoją sprawę i tylko na rzecz bezpieczeństwa swoich obywateli. Po drugie, konflikt na terenie państwa toruńskiego nie jest niewielki, jest to pełnoskalowa wojna domowa. A po trzecie, nie jest to wewnętrzna sprawa Bydgoszczy, ponieważ jest to kraj ościenny, który niesprawiedliwie zarządza jak swoją marionetką państwem toruńskim. Zjednoczona Partia Królików, szanowny Wielki Książę, Marszałek Lider Fryderyk i szanowny przywódca Rudolf będą dbać o społeczeństwo państwa króliczego. Wielkie Księstwo Królików, mówiąc o konflikcie na terytorium marionetkowego państwa toruńskiego, w który wmieszała się baseniarystyczna dyktatura Bydgoszczy, nie mówi o tym, aby załatwiać swoje sprawy polityczne i aby przyjąć kontrolę nad państwem toruńskim. Nie jest to cel rządu króliczego, ponieważ szanowny Wielki Książę, Marszałek Lider Fryderyk jedyne czego chce, to szczęścia swojego własnego społeczeństwa, czyli obywateli Wielkiego Księstwa. To też szanowny Wielki Książę, Marszałek Lider Fryderyk i Zjednoczona Partia Królików prowadzą politykę zaprzestania tego konfliktu, aby nie dopuścić do zbytniego wzmocnienia się Bydgoszczy, wiedząc, iż jeżeli Toruń upadnie, to wtedy kolejnym celem Bydgoszczy, która się wzmocni, będzie właśnie Wielkie Księstwo Królików. Mimo iż ten atak zostałby odparty przez siłę Armii Kniaziowskiej i Zjednoczonego Państwa Króliczego, tak jak to miało miejsce w maju i czerwcu 2024 roku, to wielkie straty materialne oraz w wszystkich statystykach prowadzą, że szanowny Wielki Książę, Marszałek Lider Fryderyk, ukochany przywódca Rudolf i Zjednoczona Partia Królików nie chcą kolejnej wojny, a z pewnością pierwszym celem Bydgoszczy będzie próba odebrania Gór Kamiennych, gdzie znajdują się ogromne pokłady węgla i są one ziemiami króliczymi. Należy pamiętać, że to właśnie zagłębie węglowe Wielkiego Księstwa leży bezpośrednio przy granicy z Bydgoszczą. Wielkie Księstwo Królików pod rozkazami szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka musi zabezpieczyć swój pokój i obronić się przed napastliwą polityką baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy. Wielkie Księstwo Królików pod rządami szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka, wspaniałego przywódcy Rudolfa i Zjednoczonej Partii Królików obrało kurs cały czas intensywnego rozwoju gospodarczego, który to właśnie państwo upadłe, które państwo widzą na ekranie, baseniarystyczna dyktatura Bydgoszczy próbuje przerwać i próbuje zniszczyć Wielkie Księstwo Królików, chcąc pokonać Toruń, a następnie odebrać nam terytoria Gór Kamiennych i całe południe Wielkiego Księstwa Królików.
Jedyną opcją, aby Wielkie Księstwo Królików mogło dalej, bez problemów i pokojowo się rozwijać, musi być interwencja zbrojna na terytorium marionetkowego państwa toruńskiego oraz powstrzymania rozrostu państwa bydgoskiego, które jest groźną dyktaturą totalitarną, zagrażającą nam królikom. Pod wodzą szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka państwo królicze musi się zjednoczyć, aby zburzyć Bydgoszcz i pokonać ich armię, wyzwolić Toruń, a co za tym idzie, pozwolić na wieczny spokój dla Wielkiego Księstwa Królików. Dobry wieczór. Budowa elektrowni węglowej w mieście stołecznym Kajzerogradzie dobiega końca. W ciągu ostatnich 24 godzin na terytorium elektrowni węglowej w Kajzerogradzie, której budowa dobiega końca, wiele się zmieniło. Dla dobra Wielkiego Księstwa i miasta stołecznego Kajzerogradu robotnicy pracują dzień i noc w duchu idei Fryderyka i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików. Ukończono magazyny węgla, w tym przypadku te plenerowe, czyli węgiel na dworzu. To jednak jest nic przy o wiele ważniejszym czynie robotniczym, którego dokonano w ciągu zaledwie ostatnich 24 godzin. Ukończono 4 budynki gospodarcze, w tym jeden duży. Wszystkie pełnią tą samą funkcję. Swego rodzaju wielkie skrzynie elektryczne, które mieszczą w sobie rozdzielniki. Również takowe zostały utworzone. Z samych generatorów prądotwórczych prąd przychodzi właśnie w to miejsce, a później jest rozdzielany na poszczególne miejsca, które swoim zasięgiem będzie obejmowała Kajzerogradzka Elektrownia Węglowa. A są to Kajzerograd, Księstwo Kajzerogradzkie, Księstwo Fryderykogradzkie, Portburskie, Rudorszowskie, Kwidemburskie i Staburskie. Budynek kopalni węglowej nr 5 w Górach Kamiennych jest już ukończony. Ostatni, trzeci i właśnie realizowany etap rozbudowy kopalń węglowych w Górach Kamiennych według rozkazu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka w wyniku Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki dobiega końca. W dniu dzisiejszym ukończono budynek kopalni węglowej nr 5. Do zakończenia budowy pozostały jeszcze budynki kopalń węglowych nr 6 i 7. Dobry wieczór. Pozostając cały czas w Górach Kamiennych, należy zauważyć, jak bardzo charakter tej przestrzeni geograficznej naszego kraju się zmienił w wyniku Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Budowa kopalń węglowych, rozbudowa infrastruktury kolejowej, drogowej i innych budynków związanych z utrzymaniem tych kopalń węglowych na początku wymienionych, to są sprawy bezpośrednio związane z Narodowym Planem Rozwoju Gospodarki. Jednak wybudowanie tak wielkich kompleksów pracowniczych wymaga również sprowadzenia górników w tym przypadku.
Z tego powodu w dawnych górach kamiennych, gdzie nie było większych osad, większych wiosek, a jedynie dzika przestrzeń i wielkie łąki, Podhala i wysokie góry, zaczęły się budować całe miasteczka górnicze. Oto największe z nich, swego rodzaju stolica Zagłębia Węglowego na południu naszego kraju. Mieści się tutaj oprócz wielu różnego rodzaju domów również wielkie inwestycje kapitalistyczne. Dawniej dla deweloperów, dla środowiska inwestorów kapitalistycznych Góry Kamienne to była plama na mapie. Tu nie powstawały żadne większe takie inwestycje, bo budowały się zaledwie drewniane, czasem murowane chaty okolicznych mieszkańców, króliczych górali. Teraz natomiast wszystko się zmienia dzięki właśnie Narodowemu Planu Rozwoju Gospodarki i bohaterskim czynom Zjednoczonej Partii Królików, a w szczególności liderowi, szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi Fryderykowi. Ponieważ teraz powstające tutaj miejscowości i ilość pracowników chętnych tutaj mieszkać i pracować jest tak ogromna, że naprawdę deweloperzy, inwestorzy nie mają nawet czasu tworzyć nowych projektów, żeby budować więcej i więcej, bo ten rynek jest tak naprawdę bardzo nasycony brakiem i trzeba właśnie to nasycenie zmniejszyć. Raport z wojny domowej na terytorium marionetkowego państwa toruńskiego. Wojska marionetkowego państwa toruńskiego wspólnie z wojskami baseniarystycznej dyktatury w Bydgoszczy zupełnie przejęli od rebeliantów dzielnicę Bielawy. Natomiast rebelianci cały czas zwyciężają w wielu miejscach. W dzielnicy Kasztorek, przejmując jej centralną część, oraz w dzielnicach Koniuchy, Chełmińskie Przedmieście i Mokre, przejmując dużą część tej środkowej oraz lasy w okolicach dzielnicy Koniuchy i Mokre. Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.